Cześć, w ten poniedziałkowy poranek witam się z Wami z okolic Stawu nad Skokiem w Dolinie Młynickiej i dzisiaj będę chciał Was zabrać na taką niezbyt wymagającą, niezbyt długą, pozaszlakową wycieczkę na Furkot i Hruby Wierch. Dla mnie Furkot i Hruby to była kiedyś jedna z pierwszych pozaszlakowych wycieczek. O ile dobrze pamiętam, to druga. Pierwszy był Czarny Mięgusz. Dzisiaj sobie będę chciał te szczyty przypomnieć, nagrać z nich jakiś film. No i może też sobie porównać trudności. Dzisiaj nie będą dla mnie zbyt duże. Kiedyś to przejście między Furkotem a Hrubym to powiem Wam, że nawet robiło wrażenie. Jest tam trochę ekspozycji. Jest kilka minut przed szóstą, więc słońce dopiero zaczyna oświetlać te szczyty przede mną. Ale dzisiaj będzie ciepło, więc lepiej było wyruszyć wcześniej. Od parkingu idę już prawie 2 godziny. Myślę, że do przełęczy mam jeszcze jedną, może półtorej. Generalnie według mapy jest 5, ale powinienem to jakoś trochę pościnać. Co prawda jestem czwarty dzień z rzędu w górach, ale forma wciąż przyzwoita. A tu Wam zaraz jeszcze jedną ciekawą rzecz pokażę, bo w tej dolinie miała kiedyś miejsce katastrofa śmigłowca słowackich ratowników. Tutaj jest trochę szczątków maszyny. Tu jest tablica pamiątkowa. Tu można zauważyć jeszcze trochę innych szczątków. Nikt tego nie uprzątnął, mimo że od katastrofy minęło już ponad 40 lat. Podejście trwa, a ja z tego miejsca widzę już Furkota i Hrubego. Jestem ponad progiem. Tu mam capi staw. Furkot tu, Hruby tu. Tu mijam teraz ścianę Szczylbskiego Szczytu. Tam też już kiedyś byłem. Jest na kanale, jakby ktoś chciał zobaczyć fajne, niezbyt trudne wejście od tej strony. Swoją drogą, tam na Hrubym widać taki czerwony punkcik, jakby namiot, śpiwór. Nie wiem, czy tam ktoś po prostu sobie nie biwakuje. Na tym odcinku obchodzę staw od lewej strony i zaraz pewnie znowu zacznę podejście. Tym razem już w stronę Bystrej Ławki. No to już takie odrobinkę bardziej wymagające podejście po gładkich płytach. Jak jest mokro, to może być lekkie wyzwanie. Capi staw w dole, a ja ciągle do góry. Tu się coraz bardziej skalisty teren robi. No i dobra. Żółty szlak na Bystrą Ławkę idzie dalej tam. Natomiast ja sobie pójdę tutaj w prawo na Bystry Przechód, bo stamtąd się idzie na Furkot i Hruby. Tu są takie charakterystyczne napisy stop. Generalnie na Bystry Przechód kiedyś był szlak, więc można sobie tutaj nim bez problemu podejść. Widać zresztą, że są ślady. Tu w stronę Furkotu się idzie po takiej dość szerokiej, wygodnej ławce. Tak to za mną wygląda. Tu jest ten capi staw. Ja dalej podchodzę w stronę Furkotnego.
Jak się dobrze przyjrzycie, to możecie tu nawet zobaczyć stare oznaczenia żółtego szlaku. Tu kolejny żółty znak. A tam na Hrubym faktycznie jakiś biwak. Widać więcej niż jeden namiot, śpiwór, czy co to jest. Tu już bardziej po trawkach się wspinam. No i tu już będzie furkot. Więc jeszcze z 5 minut podejścia i mam pierwszy z celów osiągnięty. Tu jest w ogóle bystry przechód, więc mijam go od prawej. No i wspinam się na furkot. Trudności 0. Cały czas dobra ścieżka. No i czyżby już wierzchołek? Tak jest. Mam furkot, a przede mną Hruby. Z wierzchołka mam świetny widok na Wielkie Solisko, na Ostrą, na Krótką, na Krywań, na grań Hrubego. Sam Hruby jest tutaj przede mną. Po tej stronie grań Baszt. Tam w oddali Kończysta, Gerlach, Wysoka, Rysy. Tu są trzy Mięgusze. Zostawiam furkot, ruszam w stronę Hrubego. Tam widzę, że na szczycie są dwie osoby. Tutaj będzie trawers granki. Ej, tu nawet jest łańcuch. Ja nie mogę. Żelastwo poza szlakiem. Patrzcie, jaka ścieżka wyraźna w ogóle. No kiedyś mi się to wydawało zdecydowanie bardziej eksponowane. Dziś jest naprawdę bezproblemowo. Za mną furkot. Trochę się już udało odejść od wierzchołka. Tu taki piękny ząbek skalny. Trawersuję go od lewej strony. A, tu jest ścieżka jeszcze niżej w ogóle. Chociaż chyba się tędy da. O właśnie. Bez większego problemu.
No i wracam w stronę grani. Zaraz się powinien już pojawić widok na wierzchołek Hrubego. Zaraz będzie spotkanie na szczycie. No i właściwie końcówka na wierzchołek. To pewnie można obejść, ale ja sobie przewspinam, tak będzie ciekawiej. Cześć. Dzień dobry, cześć. Jest godzina 7, więc od parkingu zeszło 3 godziny. Myślę, że całkiem fajny czas. Tutaj oprócz mnie dwójka innych Polaków spali sobie na szczycie. Tam z tyłu jest wierzchołek. Tam jest ten furkot, z którego przyszedłem. Tu w sumie widoki podobne. Mamy Ostrą, mamy Wielkie Solisko, tutaj Patria, Mała Baszta, Szatan, Szczyrbski Szczyt, Chlińska Turnia. Na dalszym planie podobne rzeczy jak wcześniej. Mamy Kończystą, mamy Gerlach, Wysoką, Rysy. Tam w oddali widać też pośrednią grań, Lodowy, nawet Łomnica i Durny się przebijają. Tutaj trzy Mięgusze, jest Cubryna, przed nimi Koprowy. Na tą stronę widzimy natomiast Giewont, Świnica, Zawrat, Kozi, Granaty. Tam gdzieś dalej Krzyżne będzie. Ja zaraz wracam na furkot, na przechód, no i będę schodził na dół. Dzięki, wzajemnie. Schodzę chyba trochę inaczej niż wchodziłem do góry. Wierzchołek za mną. Teraz w sumie tu można strawersować tą grań. Albo iść górą. Chyba górą fajniej, co nie? Na grani zawsze fajniej. Jeśli chodzi o wyceny, no to moim zdaniem grań za 0+ lekko eksponowana, ale istnieje tu wiele obejść, więc można sobie poradzić. No i już mam połowę grańki do furkotu. Grań prawie skończona. Zostało podejście na furkot.
No i mam furkot. Teraz trzeba zejść do żółtego szlaku. Z Furkotu na bystry przechód dosłownie kawałeczek. To zajmie pewnie 2 minuty. Tu jest murek przy miejscu do spania. Wcześniej go jakoś nie zauważyłem. No i tu już schodzę na dół po lewej. No i prawie mam szlak. Zaraz będą te znaki stop narysowane na skale. O właśnie, tu są te stopy. Jeden stop, drugi stop. Więc praktycznie jestem już na żółtym szlaku. A to oznacza, że pora skończyć ten film. Więc cóż mogę więcej powiedzieć. Mam nadzieję, że się podobało. No i do zobaczenia w kolejnym materiale, który z pewnością pojawi się już niedługo. Cześć!